Wiadomość od Boga na dziś. Ukochane dziecko, Bóg mówi do ciebie dziś. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Przez najbliższe dwa miesiące nastąpi całkowity zwrot w stosunku do ostatnich dziesięciu. W końcu dostaniesz swoją szansę, ale poczekaj, jest więcej. Wielkie błogosławieństwo jest w drodze, gotowe, by otoczyć cię swoją obfitością i dobrocią. Przygotuj się, by cieszyć się wszechobecną pozytywnością i pozwól, by zaczęły się dobre czasy. Ukochane dziecko, obejrzyj ten film do końca, aby zobaczyć cuda. Wesprzyj nasz błogosławiony kanał, zostając członkiem lub składając darowiznę. Niech Bóg Cię błogosławi. A Jezus odpowiedział im: zaprawdę, powiadam wam, jeśli będziecie mieli wiarę i nie zwątpicie, nie tylko uczynicie to, co zostało uczynione figowcowi, ale nawet powiecie tej górze: podnieś się i rzuć w morze, a stanie się to. Wszechświat ustawia się, aby dać Ci miłość, która przyspiesza bicie Twojego serca, bogactwo, które zapewnia Twoją przyszłość oraz odnowę, która odmładza Twoją duszę. Wszechświat pracuje, spiskując, aby przynieść Ci obfitość i szczęście, na które naprawdę zasługujesz. Przyjmij zmiany, moje dziecko, i pozwól Wszechświatowi zadziałać swoją magią. Skomentuj godzina jedenasta jedenaście, jeśli w to wierzysz. Ukochane dziecko, Wszechświat ma dla Ciebie wiadomość. Przygotuj się, ponieważ wiatry zmian wieją w Twoim kierunku, niosąc dobre wieści. To prawda, Twoja obecna sytuacja ma otrzymać kosmiczną aktualizację, a Ty wkroczysz w nowy sezon błogosławieństw, więc przygotuj się, bo to będzie niezła podróż. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem, jeśli wierzysz w Boga. Prześlij te pięć linijek, aby zobaczyć cuda. Dziękuję, Boże, za wszystkie błogosławieństwa w moim życiu. Jestem wdzięczny za Twoje prowadzenie i ochronę. Ufaj, że Pan jest z Tobą we wszystkich Twoich podróżach. Jestem otwarty na Twoją wolę i pokornie przyjmuję Twoje nauki. Oddaję Ci moje troski i lęki, wiedząc, że się o mnie zatroszczysz. Ukochane dziecko, obejrzyj ten film do końca, aby zobaczyć cuda. To nie jest przypadek, ale boskie potwierdzenie, że wszechświat ustawia się po Twojej stronie. Znajdź pocieszenie w wiedzy, że wszystko będzie dobrze. Kosmos rzeźbi ścieżkę tylko dla Ciebie.
Napisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli jesteś gotów. Wiatry zmian wieją i przynoszą ze sobą obietnice obfitości i dobrobytu. Brzęk monet zapowiada nadejście pieniędzy, a dźwięk młotków i pił zwiastuje nadejście nowego domu. Finansowa wolność jest na horyzoncie, woła nas do jaśniejszej przyszłości, a z nią dobra zdrowie, awans i miłość. Wszystko spływa jako kaskada błogosławieństw z nieba. Wszechświat spiskuje na naszą korzyść i jesteśmy gotowi, aby przyjąć wszystko, czego pragniemy. Subskrybuj kanał i pomóż nam osiągnąć dwadzieścia dwa tysiące subskrybentów na naszym boskim kanale. To tak, jakby Wszechświat orkiestrzył doskonałą linię czasu dla Ciebie, z każdą właściwą częścią pasującą do siebie, ponieważ nadszedł czas na coś naprawdę wspaniałego w Twoim życiu. Napisz tak, jeśli w to wierzysz. Z odpowiednią osobą u Twego boku, Twoja miłość rozkwitnie i przekształci się w piękne iryzujące skrzydła, gdy będziesz wznosić się coraz wyżej. Razem poczujecie emocje i wolność jak nigdy dotąd. Czas otworzyć swoje skrzydła i lecieć w kierunku przyszłości pełnej cudów i miłości. Wyobraź sobie ciepły i delikatny uścisk, który rozpuszcza wszystkie Twoje troski i bóle, pozostawiając Cię odnowionym i wzmocnionym. To właśnie miłość może dla Ciebie zrobić. Ma moc leczenia Twoich ran i dawania Ci eksplozji świeżej, wibrującej energii. Pozwól więc, aby miłość Cię otuliła i zobacz, jak wnosi nową energię do Twojej duszy. Dziękuję. Przygotuj się na falę wibrującej energii, ponieważ miłość jest w drodze, aby uleczyć Twoje serce. Przygotuj się na odnowę swojej duszy i wchłoń uzdrawiające moce miłości. Czas na regenerację i przyjęcie uzdrowienia, które na Ciebie czeka z otwartymi ramionami. A Jezus im odpowiedział: zaprawdę, powiadam wam, jeśli będziecie mieli wiarę i nie zwątpicie, nie tylko uczynicie to, co zostało uczynione figowcowi, ale także powiecie tej górze: idź, rzuć się do morza, a to się stanie. Przechodzisz przez życie, czując, jakby ciężar świata spoczywał na twoich ramionach. Wspinaczka wydaje się nie mieć końca, a podróż nigdy się nie kończy, ale gdy jesteś na skraju rezygnacji, wszystko się zmienia. Nagle podmuch wiatru unosi cię na szczyt, skąd w końcu możesz zobaczyć oszałamiający widok na horyzont.
Jesteś ogarnięty wdzięcznością, że nie zrezygnowałeś, gdy sprawy stawały się trudne. Stojąc tam, ciesząc się ciepłem słońca, zdajesz sobie sprawę, że błogosławieństwa są w drodze i wszystko, co musisz zrobić, to kontynuować. Wierz w moc cierpliwości, moje dziecko, bo w życiu są chwile, kiedy droga do najsłodszej wygranej wymaga przetrwania najbardziej gorzkich porażek. Pamiętaj, że wszechświat ma sposób na wynagradzanie tych, którzy wytrwają przez najciemniejsze wyzwania. Więc trzymaj się mocno i idź naprzód, bo najlepsze dopiero nadejdzie. Falą obfitości, jakby strumień bogactwa został na mnie uwolniony i to nie jest tylko przypadkowy łut szczęścia. Jestem przekonany, że obfitość jest wpisana w moje jestestwo, utkane w strukturę mojego dna. Obejrzyj ten film do końca, aby zobaczyć cuda w tym tygodniu. Przygotuj się na przyjęcie wspaniałej zmiany w swoim życiu, bo nadchodzi ku Tobie niezwykła siła pozytywności, gotowa zmienić wszystko na swojej drodze. Jak burza, która przechodzi i zalewa cię łzami, wszystko, co cię zasmucało, ostatecznie się rozwieje, ustępując miejsca ciepłu słońca szczęścia. Łagodna bryza śmiechu, pachnące kwiaty miłości i niezliczone błogosławieństwa na ciebie czekają. Dlatego nie trać nadziei i wciąż patrz w górę, bo chmury się rozproszą, a jaśniejsze dni nadejdą. Dlatego mówię ci, wszystko, o co prosisz w modlitwie, wiesz, że już to otrzymałeś i tak się stanie. Słuchaj uważnie, bo wiatry zmian szepczą Twoje imię. Wszechświat jest pełen pozytywnej energii i zbliża się bezpośrednio do Ciebie. Przygotuj się na nadejście wsparcia finansowego i bądź gotów na świadectwo cudów i błogosławieństw, które przekształcą tkankę Twojego istnienia. Czy to czujesz? Prądy losu się zmieniają i prowadzą Cię ku niesamowitej przyszłości, pełnej nadziei i możliwości. Napisz Amen, jeśli wierzysz w Pana Jezusa. Ty, moje dziecko, podjąłeś odważną decyzję, aby wyruszyć na wymagającą drogę samodoskonalenia, odważnie przełamując wygodne granice swojej strefy komfortu. Wybrałeś codziennie podnosić swoją częstotliwość, a zgadnij co?
Twoja ciężka praca i poświęcenie przynoszą owoce. Każda decyzja, którą podejmujesz, aby objąć wyższy poziom życia, zbliża cię do nagród, na które zasługujesz. Kiedy kontynuujesz podnoszenie swojej wibracji, wszechświat odpowie w ten sam sposób, przynosząc ci lepsze relacje, możliwości finansowe i duchową wiedzę. Więc wspinaj się dalej, moje dziecko, bo niebo jest granicą. Wyobraź sobie świat, w którym twoje najgłębsze pragnienia i najśmielsze marzenia przybierają kształt i stają się rzeczywistością. To nie jest tylko myślenie życzeniowe, ponieważ to, co wizualizujesz z przekonaniem i wiarą, zmaterializuje się w sposób przekraczający twoją wyobraźnię. Twoje aspiracje i intencje zmanifestują się w fizycznym świecie, przynosząc życie, które rezonuje z celem twojej duszy. Uwierz, bo twoja wymarzona rzeczywistość jest bliżej, niż myślisz, rozwijając się w doskonałej harmonii z twoim najwyższym dobrem. Ale bez wiary niemożliwe jest podobać się Bogu, bo ten, kto przychodzi do Boga, musi wierzyć, że On istnieje i że On jest nagradzającym tych, którzy pilnie Go szukają. Wszechświat mówi językiem, który nie zawsze jest łatwy do zrozumienia, ale jeśli uważnie słuchasz znaków, które ci wysyła, zauważysz, że to nie są tylko przypadkowe zdarzenia. Te znaki są jak kosmiczne okruchy, które prowadzą cię do twojego przeznaczenia, a kiedy masz zamiar zamanifestować coś naprawdę wyjątkowego, wszechświat nie pozwoli ci tego przegapić. Zobaczysz znaki i synchroniczności wszędzie. To tak, jakby wszechświat bawił się w ciepło-zimno, robiąc się coraz cieplejszy, gdy zbliżasz się do swoich marzeń. Więc bądź czujny, bo ekscytujące rzeczy są na horyzoncie. Chociaż tajemnicze ścieżki boskości mogą być poza moim zrozumieniem, jedno jest pewne, wielkie plany Boga nigdy nie zawodzą ani nie chwieją się. Jestem pełen oczekiwania, aby zobaczyć, jak Boża łaska wylewa się na Twoje życie jak łagodny deszcz na suchą ziemię. Z niecierpliwością czekam na moment, kiedy poskładane kawałki Twojej historii połączą się w olśniewający mozaik, piękniejszy, niż można sobie wyobrazić. Myśl o zobaczeniu Twojego promiennego uśmiechu pełnego radości, gdy Bóg w końcu spełni swoje obietnice, napełnia moje serce głęboką radością i wdzięcznością.
Dziś moje modlitwy za Ciebie są pełne nadziei. Nadziei, że wszystko wkrótce zmieni się na lepsze, że nowy rozdział zaraz się rozwinie, pełen nadziei, błogosławieństw i łaski. Z Bogiem u Twojego boku możliwości są nieograniczone, a przeznaczenie niczym innym jak spektakularnym. Bóg już działa, orkiestrując wydarzenia i układając okoliczności na Twoją korzyść. Nie jest ograniczony czasem ani naszymi prośbami. Działa poza naszymi prośbami i czyni cuda, zanim jeszcze wiemy, że ich potrzebujemy. Jest wielkim strategiem, zawsze o krok przed nami, a Jego życzliwe plany dla Ciebie są już w toku. Miej więc odwagę i zaufaj, że Bóg, który działa z wyprzedzeniem, przygotowuje wszystko dla Twojego dobra. Nie pozwól, aby kajdany strachu unieruchomiły Cię w dążeniu do najgłębszych pragnień. Nie ograniczaj się nadmiernym myśleniem, ale zrób krok wiary i idź pewnie w kierunku swoich celów. Kiedy czujesz się zagubiony i niepewny co do kolejnych kroków, nie rozpaczaj. Zamiast tego zamknij oczy, pochyl głowę i pozwól swojemu sercu mówić do nieba. Każda szczera modlitwa tworzy potężne połączenie z boskością, a wkrótce poczujesz łagodny dotyk przewodnictwa prowadzący cię do twojego przeznaczenia. Utrzymuj swoją wiarę jasno płonącą, bo w ciszy swojej duszy Bóg objawi drogę, którą masz iść. Bez wiary nie można podobać się Bogu, bo kto przystępuje do Boga, musi wierzyć, że On istnieje i że wynagradza tych, którzy Go szukają. Hebrajczyków jedenaście, sześć. Za każdym razem, gdy zatrzymasz się, aby porozmawiać z Bogiem, masz szansę uzyskać dostęp do nieskończonego źródła mądrości i przewodnictwa. Zanim więc rozpoczniesz swój dzień, zatrzymaj się na chwilę i porozmawiaj sercem z Twórcą Wszechświata. Kto wie, jakie niesamowite wskazówki i błogosławieństwa mogą pojawić się na Twojej drodze? Pamiętaj, jak wierny przyjaciel, trzymaj Boga blisko, nawet gdy błogosławieństwa, o które się modliłeś, zaczną się pojawiać. Gdy przechodzę przez mroczną dolinę, spowitą cieniem śmierci, nie ulegnę lękowi ani rozpaczy, bo Twoja pocieszająca obecność poprowadzi mnie przez tę niebezpieczną podróż. Podziel się tym filmem z pięcioma osobami, które muszą to usłyszeć. Jezus puka do Twoich drzwi, żądając zapłaty za dług, którego nawet nie wiedziałeś, że masz.
Ceną jest Twoje własne życie, ale kiedy jesteś na skraju utraty wszelkiej nadziei, pojawia się Zbawca. On nie był winien długu, ale dobrowolnie go spłacił, oddając swoje własne życie. Tym Zbawcą jest Jezus i zrobił to wszystko, aby dać Ci drugą szansę, nowe życie, wolne od ciężaru tego długu. Dziś więc podziękujmy Jezusowi, bo jest ostatecznym spłacającym dług i dawcą nowego życia. Zanurz się w cudownej wierze, że wszechświat jest po Twojej stronie, że każda siła we wszechświecie spiskuje, aby spełnić Twoje marzenia. Nie pozwól, aby choćby jedna wątpliwość zaciemniła Twoją wizję, bo to tylko zakłóci kosmiczną maszynerię, która działa. Wierz całym sercem i utrzymuj swój umysł tak klarowny, jak najczystsze wody, gotowe na przyjęcie znaków i sygnałów, które wszechświat wysyła na Twoją drogę. W ten sposób droga przed Tobą będzie wolna od wszelkich przeszkód, a Ty wkroczysz do ziemi obiecanej swojego przeznaczenia, otoczony miłosnymi ramionami wszechświata. Napisz tak, jeśli tego potrzebowałeś. Słuchaj, boski głos przemówił. Oto Wszechmogący ogłasza, to jest Twoje potwierdzenie, bo słyszałem Twoje modlitwy. Raduj się i oczekuj rychłego nadejścia błogosławieństw i cudów, bo one nadchodzą. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, dowodem rzeczy, których nie widzimy. Hebrajczyków jedenaście, jeden. Bóg mówi, nie bój się, Twoje marzenia się spełnią. Twoje błogosławieństwa będą obfite, a przed Tobą pojawią się możliwości. Ale nie spiesz się, ponieważ cierpliwość jest cnotą, którą Wszechmogący w Tobie kształtuje. Zaufaj boskiemu planowi, ponieważ jest on tworzony z największą starannością. Napisz tak, jeśli wierzysz w Pana Jezusa. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli pragniesz codziennych błogosławieństw od Boga związanych ze zdrowiem, pieniędzmi i miłością. Niech Bóg zawsze błogosławi Twoje życie.